Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Mafiesto cztery. No i dzisiaj chciałem Wam przedstawić kolejny postęp w pracach nad silnikiem Celelej. Zobaczycie dużo nowych zmian, które powstały od, w ciągu pół roku od ostatniego filmu, czyli całkiem sporo czasu minęło. Dowiecie się na temat tego projektu, jak to wygląda, zobaczycie już testowe mapy, jak, jak się to wszystko tworzy, system materiałów. Pokażę Wam na przykład cienie, czy zaawansowany już troszeczkę rendering. No i dowiecie się też troszeczkę więcej informacji na temat beta testów, dlatego serdecznie zapraszam do oglądania. Na początku muszę Was trochę mm, przeprosić, bo sporo czasu było przesuwane te beta testy. Na początku były planowane w ogóle jeszcze na kwiecień dwa tysiące trzynastego. Wtedy silnik co prawda był już gotowy, gry da się robić, już kiedyś pokazywałem tam jakąś prostą, chyba Snake'a, ale generalnie jeszcze dużo pracy chcę w to włożyć, zanim będzie można coś naprawdę ciekawego stworzyć. Poza tym w ciągu tego pół roku, zwłaszcza w czasie wakacji, bardzo dużo zmieniło się, jeżeli chodzi o sam rodzenie silnika, zapis plików do map i tego typu rzeczy. Teraz już to wygląda naprawdę bardzo ładnie w kupie i jest gotowy też powoli pod beta testy, więc planuję na razie otworzyć silnik dla Was gdzieś na ferie dwa tysiące czternastego. Ewentualnie jak nie, to pewnie będzie dalej przesunięte na maj i czerwiec dwa tysiące czternastego, kiedy to już miną matury, bo ja w tym roku piszę, więc teraz więcej mam nauki niż czasu tutaj możliwości na, na to. Jednak na pewno w międzyczasie po-, powinny wydać jakieś dema, czyli jakieś proste mapki, gdzie będziecie mogli zobaczyć już takie niektóre feature'ki silnika. Zapraszam też do śledzenia projektu na stronie warsztatu. No a my teraz uruchomimy sobie edytor silnika, na którym on tam cały silnik bazuje w sumie. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Edytor to jest po prostu silnik, który jest uruchomiony w trybie edytora i pozwala na tworzenie gier. Ja tutaj dążę do tego, żeby stworzyć właśnie jedno narzędzie, które będzie służyło do tworzenia gier. Nie będzie więcej, większej ilości aplikacji. No i tu nam się uruchomił edytor. Dobra, coś takiego jest. Zaczniemy może kilka słów wstępu. Już kiedyś o tym mówiłem. Na dole jest okienko kontentu, czy taki menadżer plików jakby, o którym zaraz więcej opowiem. Tutaj mamy na środku wielkie okienko edytora, to najbardziej nas interesujące. Po prawej jest okienko Actor Properties, tu są właściwości aktora, na przykład jak zaznaczę sobie ten czajnik, to mam tutaj informacje na temat tego czajnika, albo na przykład kaczkę zaznaczę, to mam tu informacje na temat tego. Również jak widzicie tutaj w edytorze pokazuje mi się takie gizmo, to służy do przesuwania obiektów. Teraz więcej opiszę może.
Na samym początku w ogóle jeszcze będziecie mieli takie okienko po prostu, na którym będzie trochę informacji na samym początku. Jak widzicie, jest po angielsku wszystko, ale niedługo piszę już powoli tam spolszczenie, co prawda mi się średnio chce, bo tak trochę ma żmudna robota, napisów jest bardzo dużo w tym silniku, całym w edytorze zwłaszcza. Ale na przykład piszę dokumentację już po polsku, więc niedługo też na stronie Celeleja będzie dostępna dokumentacja, którą będzie można sobie zobaczyć, co tam wygląda to. I tu jest trochę też już linku do tworzenia różnych rzeczy. A ja szybko opiszę po prostu edytor na tym, na przykładzie tej mapki. To jest jakaś tam mapka stworzona sobie w miarę szybko, w ciągu tam kilku minut. Mamy sobie trzy światła punktowe, które generują nam, renderują nam tutaj cień. Jak widzicie, tu mamy cień. Dynamiczne są w miarę. Proszę bardzo. Ta kupa pieniędzy, rzuca go i beczki, cień i czajnik nawet i wszystko sobie ładnie działa. Możemy sobie zmienić na przykład kolor światła na taki o. Prawda? I w ogóle to wszystko fajnie sobie działa. Na przykład każdy obiekt może nie rzucać cieni, na przykład teraz tak zrobimy, nie, nie rzuca cieni, teraz tak. Na razie są cienie dynamiczne, widzicie, tak to wygląda bez, ale będą też statyczne, które będą renderowane w silniku i będą tylko nakładane po prostu bezpośrednio. Ale to, to potem dodam ten feature. Na tej mapce, jak widzicie, tu mamy jakieś pieniążki sobie leżące. Każdy oddzielnie to jest pieniążek. E, to jest kupa też pieniędzy. Mamy sobie jakieś beczki z jakąś bombą. Czajnik, tutaj kaczka. Tu jest bardzo fajna rzecz, czyli dynamiczny materiał. Jak widzicie, ta kaczka zmienia nam kolory. O tym zaraz opiszę dokładniej. Mam jeszcze jakieś inne beczki, jakieś tam roślinki, e, jeszcze jedno światło. Taka prosta sobie mapka, na której jest w sumie trochę... Stworzenie takiej mapki bardzo szybko trwa, najwięcej czasu zajmuje samo importowanie kontentu. I może na początku zajmiemy się samym contentem, czyli zawartością, plikami, wszystkim tym, co jest używane w grze bezpośrednio przez mapy, czyli tekstury, modele, muzyka, filmy. I do tego właśnie służy ten content window, taki menadżer assetów, może menadżer, jak to ładnie po polsku powiedzieć, nie plików, bo to, to nie zawsze są pliki. To jest raczej menadżer, menadżer zawartości, o tak można <laughs> łatwiej powiedzieć. Generalnie po prostu służy do tego, do zarządzania wszystkimi, wszystkimi assetami. I zajmiemy się na początku tym, że silnik, jak otworzymy sobie tutaj może edytor, folder edytora, to mamy sobie folder packages, w którym znajdują się jakieś pliki. I właśnie każdy plik z rozszerzeniem Celelej to jest paczka po prostu, a w tej paczce są pliki, które używane są przez silnik. I tutaj jak widzicie mamy te kilka paczek, mamy jakiś my package, C various, C ground i w każdej z tych paczek są tutaj jakieś elementy. Mamy teksturki, mamy modele, materiały. Do teksturek już jest generowany podgląd, dla materiałów jeszcze nie ma na razie coś takiego. I do modeli jest na razie taka chatka, więc też jeszcze nie ma, ale będzie wszystko ładnie to wyglądało, więc naprawdę praca z edytorem jest, jest bardzo łatwa. Ja może sobie otworzę tak to okienko, żeby było trochę większe. O.
Mamy coś takiego, tu możemy sobie schować tę listę paczek. E, to jest lista paczek właśnie, które są zimportowane aktualnie. Ich może być całkiem sporo. Na początek może stworzymy sobie własną paczkę, nazwiemy ją Stanford. E, I tu będą, może models, i tu będą modele, mm, które są często znane przez wiele osób, modele z tego, z Uniwersytetu Stanforda, które były eksportowane przez nich, tam zeskanowane takie fajne modele, zaraz zobaczycie. E, Żeby zimportować tutaj pliki, możemy sobie kliknąć po prostu prawym przyciskiem e, import lub przycisk tutaj taki, e, tą strzałkę dodał, albo właśnie w najłatwiejszy sposób zaznaczę sobie te trzy pliki i przenoszę sobie do edytora. Proszę bardzo, mi się zimportowały wszystkie, jak widzicie, jeszcze nie ma tego generowania ikonek, ale to się pewnie pojawi jeszcze po następnej wersji, na beta testy na pewno będzie podgląd. No i mamy sobie tutaj trzy modele. Buddha, Bunny i Dragon. Nas interesuje na razie może Dragon, e, czyli taki smok, zaraz zobaczycie go, sobie tutaj go przeniesiemy i praca z edytorem jest, jak już powiedziałem, łatwa, po prostu przenoszę sobie tutaj, cyk, to się chwilę będzie pewnie mielił, bo on go ładuje, e, i mamy sobie tutaj e, smoka. On jest troszeczkę mały, zaraz wam pokażę, jak go ulepszyć. Oj, przeniesiemy go sobie troszeczkę tutaj. No i kurczę. O, e, tu jest nasz smok, jest taki trochę mały, trochę zielonkowy, ale już jakoś tam wygląda. E, Skalę, skalować możemy tutaj go, powiększyć możemy so-, ojej, nie ten, nie ten model zaznaczyłem. Beczkę skalowałem. E, tu możemy sobie go, jak widzicie, zeskalować. E, możemy też go przesuwać tutaj, używając e, właściwości tego aktora. E, ale dużo lepszym sposobem tutaj na przykład będzie, bo wiem, że ten model jest malutki, to kliknę sobie dwa razy na ten Dragon O B J tutaj w kontekście i pokaże mi się kolejne okienko, które jest jeszcze w fazie projektowania. Tutaj ten biały ekran to tu będzie podgląd na żywo modelu, go jeszcze nie ma skończonego, a po prawej mamy informację na tego modelu. Każdy model składa się z meszy. Każdy mesh ma trochę właściwości, na przykład mamy pamięć, ile zużywa, ile wierzchołków, ile, ile wszystkiego jest. Każdy mesh może mieć lekkie przesunięcie, może mieć skalę, rotacja, rotacji jeszcze nie ma i właśnie materiał. To jest na razie no material selected. No to stwórzmy sobie dla niego może materiał jakiś. New material tworzę sobie i tutaj w prosty sposób po prostu wpiszę sobie może materiał po prostu i stworzy mi się tu jakiś materiał. I teraz sobie go ten materiał przeniosę. I zobaczmy, że nic się za dużo nie stało, zmienił się na jakiś tutaj taki kolor. Klikam sobie dwa razy materiał i mam okienko materiałów. To okienko już jest w miarę skończone, tylko też nie ma tutaj tego podglądu na żywo materiału, ale to, to zrobię też na beta testy na pewno. Okienko materiałów to jest edytor na żywo materiałów, który ułatwia bardzo tworzenie właśnie plików, które będą shaderów dokładnie, które opisują dany, dany model, jak ma być renderowany. Na razie stworzymy sobie po prostu, klikamy prawym Constance i kolor, oj, i klikamy sobie kolor i tutaj możemy sobie wybrać jakiś kolor, na przykład czerwony. I teraz e, tworzenie materiałów jest bardzo, bardzo proste, po prostu zaznaczam sobie tutaj kolor, ten ym, kwadracik i łączę sobie kwadracik kolor z diffuse. Diffuse to jest właściwość materiału, czyli ten kolor, jaki ma standardowy. Emissive to jest emitowany, tu mamy normal, tu trochę jest informacji, może nie będę wnikał. Klikamy sobie save. Em, tutaj mamy też kilka opcji, jak na przykład optymalizowanie, e, czy na przykład, e, możemy zobaczyć sobie kod tego materiału. Co już mówiłem kiedyś, można tutaj jeszcze zoomować sobie to, ewentualnie, e, przesuwać. To całkiem fajnie działa ten widget, można sobie nawet komentarze robić, jakieś te, tego typu rzeczy. Zmieniać kolor tych komentarzy, tutaj przezry-, przezroczystość, przesuwać sobie obiekty. E, więc ten edytor materiałów całkiem fajnie wygląda. E, i zobaczmy sobie, że nasz smo-, nasz smok jest, smok jest czerwony, bo się zmienił troszeczkę. E, tak więc fajnie to całkiem działa. Powróćmy sobie jeszcze ojej, do naszego materiału. E, ja bym chciał nas... Ojej, nie to nam się otworzyło. E, ja chciałem Wam najbardziej pokazać może mm, dynamiczne materiały, czyli to, jak ta kaczka na przykład działa. Więc my sobie też stworzymy tego smoka, który żeby tam tak zmieniał kolor sobie fajnie. E, tylko na początku go jeszcze powiększymy, jak już mówiłem, zrobimy sobie tutaj cztery, cztery, cztery. Zapiszemy sobie e, i mamy smoka większego. Może nawet większy jeszcze będzie lepiej wyglądać. E, załóżmy sześć. O, będzie, będzie całkiem spory. No i teraz ładnie wygląda smoczek. Widzicie, rzuca, rzuca sobie cień tutaj. E, no i teraz zajmiemy się materiałem. Do materiału można się dostać tutaj po prostu właściwości modelu. E, I tu mamy ten materiał. Em, tworzenie dynamicznych materiałów opiera się w gruncie rzeczy o coś takiego, co jest tutaj pokazane. O, w zakładce Other mamy Time. Time to jest akurat, e, graf, który nam pozwala, ma, daje nam dostęp do, e, do czasu, bezpośrednio czasów silnika, milisekund i sekund, e, upłynię-, które upłynęły od początku gry i ilość F P S-ów aktualna, e, więc można, można całkiem ładnie tutaj materiałami zarządzać. Następnie my potrzebujemy sobie funkcji matematycznej lerp, e, która nam będzie sobie tutaj zmieniać ten kolor. Tylko tak to sobie odłączę. Lerpa sobie podłączę tutaj result do diffuse koloru i, e, będzie nam może zmieniać kolory, zaraz zobaczymy z których. Może z, e, z białego jeszcze. O, niech będzie biały, albo troszeczkę, troszeczkę zmniejszymy. O, do tyłu. E, funkcja lerp pobiera dwie wartości x i y i amount, a amount to jest, e, liczba od zera do jedynki, która określa w-, zakres między tym a tym kolorem, tutaj wartościami. E, I my potrzebujemy od zera do jedynki, a od zera do jedynki to nam będzie, przyda się nam funkcja sinus. Tyle, że sinus daje od minus jedynki do, mm, do jedynki, więc jeszcze musimy go troszeczkę przekręcić. E, można go po prostu znormalizować, ale my sobie zrobimy go tak, żeby nam ładnie to działało sobie, to zrobimy sobie... Yy, albo może faktycznie, e, zrobimy sobie absolute po prostu value. Tak będzie nawet inaczej troszeczkę niż tam, będzie troszeczkę dłużej czerwony pewnie, albo troszeczkę dłużej, tak, dłużej będzie czerwony. E, I teraz potrzebujemy tylko jeszcze nasz, e, milisekund, ale my chcemy troszeczkę je zmniejszyć, więc dodamy sobie divide, e, i podzielimy sobie ilość milisekund, które odpłynęły od początku gry, E, przez trzysta, bo trzysta tutaj, znaczy no można jakąś liczbę, chodzi o to, żeby troszeczkę te milisekundy to za dużo jest, więc musimy sobie podzielić gdzieś, no może przez czterysta. O, załóżmy tyle. E, I tak wygląda mniej więcej materiał. Może troszeczkę na początku dla osób jest skomplikowane, ale jak się troszeczkę więcej w to kręci, to łatwo wychodzi. To na przykład ogarnięcie czegoś takiego zajęło mi dopiero tylko parę minut może mniej więcej jak to ma wyglądać, bo to w bardzo prosty sposób się, się tworzy. Tu możemy komentarz sobie napisać, na przykład um, od zera do, do jedynki będziemy mieli tutaj liczbę. To jest tytuł komentarza, można sobie tutaj napisać coś, ojej, opis, coś tam, coś tam. Opis można sobie też zoomować. Tu, tutaj jak się oddalam, to jak widzicie, tytuł komentarza cały czas taki sam jest wielkości mniej więcej. Możemy sobie zmienić kolor, cały, znaczy to przezroczystość tutaj, kolor, o, na przykład różowy. <laughs> I zapisuję sobie to. Zamkniemy sobie. Jak widzimy, tadam, sztuczka się udała. Smok zmienia nam kolory. Całkiem dynamicznie, wszystko działa ładnie. No i nie ma problemu. Ten materiał nawet możemy dać na więcej. Tutaj ciało, może ja na razie sobie tylko to zapiszę, te paczki, żeby mi te pliki się potem nie zgubiły przypadkowo. Um, dobra, tu już się zapisać będzie musiało wszystko. No, okej. Okay. Ten materiał mogę sobie do każdego ciała praktycznie przyłożyć. Na przykład teraz się przyłożę do tych pieniędzy, jak widzicie. Mogę sobie do podłogi to przyłożyć. Praktycznie każdy materiał, wszystko, wszystko może mieć ten sam materiał. Gdzie przenoszę sobie tylko ten materiał nie za, tutaj na obiekty i, i mamy trochę tych ciał w tym materiale, więc jakoś to sobie działa. Dobra, ale my teraz się skupimy nad e, następną e, cechą silnika, którą jest e, tutaj. Może najpierw stworzymy sobie nowy świat i stworzymy sobie pusty świat. Stworzymy go sobie może e, na pulpicie. Gdzie jest pulpit? Kurczę, pulpit znikł. No dobra, to w folderze pobrane jakieś W jeden. E, I stworzymy sobie mapę. No, tu są template'y map, na razie jest, w sumie to są tylko dwa, na razie empty world sobie zaznaczymy. Tej mapy nie zapisujemy. I stworzyła nam się pusta mapa. Tu dużo ciekawego nie ma, po prostu jest czarny ekran. I wejdziemy sobie teraz w View i World Properties lub w ten przycisk tutaj. Okienko World Properties, jak sama nazwa wskazuje, tutaj ma właściwości danego świata. Na razie tu jeszcze nie ma za dużo, można jakieś tam informacje, nazwę, prawa autorskie czy jakiś opis, spawn point na przykład gracza i tego typu rzeczy, na przykład tło, kolor tła, można sobie zmienić, chociaż na, na razie niepotrzebne to. I na razie jest przycisk tutaj przeniesiony Create Terrain. Klikniemy sobie go i tada, mamy już jakiś teren, znaczy coś, co wyglądać <laughs> będzie jak teren zaraz, zobaczycie. Na razie to są cztery chunki, bo teren w Celeleju składa się z chunków.
E, każdy chunk ma swoje właściwości i jest zwykłym aktorem, taki jak inne wszystkie obiekty. E, jednak je-, różnica jest taka, że on jest podłączony bezpośrednio pod teren. E, I właśnie tutaj mamy w, w okienku, e, aktora mamy dwie zakładki, pierwszy terrain Properties i terrain Chunk Properties. E, tu mamy właśnie właściwości terenu, a tutaj właściwości tylko chunka danego zaznaczonego. Na przykład przesunięcie pionowe, e, czy na przykład rzuca cienie, więc tutaj wszystko można sobie też resetować. Każdy chunk też może mieć ciało fizyczne. Ten, e, ta zaznaczona teraz na zielono siatka, to jest właśnie ciało fizyczne, mogę sobie usunąć. E, I teraz gdy zaznaczę sobie wszystkich akt-, aktorów, kontrol A kliknąłem, to, to właśnie tylko ci mają, to, to mogę też temu zabrać, a temu na przykład dać. Jak zaznaczę sobie wszystkich aktorów, to widzicie, że mam tylko tych, te dwa mają ciała. E, możemy sobie też zresetować cały teren, więc tutaj wszystko ładnie zarządzanie działa. E, i jest dynamiczne, działa w stu procentach tutaj real-time'owo. No ale cztery chunki to niedużo, zaraz zobaczycie, że silnik potrafi bardzo dużo chunków operować. E, no i zwiększymy sobie po prostu rozmiar tego, tego całego naszego terenu. E, zaraz zobaczymy, ile tych aktorów będzie dokładnie. E, o, już nawet jest tak duży, że się nie mieści tutaj w tym zasięgu, renderingu. Jest trzysta dwadzieścia cztery chunki, więc jest całkiem sporo. Jak zob-, żebym zobaczył wszystkie, to... O, o, może tak będzie lepiej. Z góry. E, tutaj na, na górze na pasku macie trochę informacji na temat renderingu. F P S-y troszeczkę spadają, bo, e, nagrywam pulpit cały, więc to generalnie laguje bardziej. E, no ale mam teraz, e, stabilny tutaj rendering, trwa, no tak <laughs> w sumie skacze ostro, ale nas interesuje może o triangles per second. Jest sześćdziesiąt jeden milionów, sześćdziesiąt trzy miliony trójkąty na sekundę, więc całkiem sporo. Jak zaznaczę sobie to wszystko jeszcze i oddalę się, to wzrasta do stu osiemdziesięciu, no sporo całkiem. E, testowałem bez nagrywania, to mniej więcej silnik wytrzymuje w edytorze mm, około dwustu pięćdziesięciu milionów trójkątów, wtedy już powoli zaczyna spadać ilość F P S-ów, ale to jest i tak bardzo, bardzo dużo. Więc jestem zadowolony z optymalizacji. E, silnik również działa na gorszych komputerach, więc nie ma tu problemów też, e, z tym, z platformami, mm, więc pod tym względem jest ok. Jeżeli chodzi o teren, to na razie, jak widzicie, jest taki troszeczkę dziwny, bo jest płaski. E, dlatego, e, do tego służy nam tutaj brushes, tylko że tu muszę sobie usunąć te brushes. Brushes to są pędzle, które służą do modelowania i malowania terenu. E, jednakże malowanie jeszcze jest niezrobione, e, dlatego my zajmiemy się tylko, e, modelowaniem. Jakiś tam test jeden, stworzymy sobie brush. To też jeszcze jest w miarę, w miarę w czasie prac nad, nad tym wszystkim, ale zaraz zobaczycie kawałek tego.
Jakiś pędzel sobie znajmę, nie wiem, byle co zaznaczę, w sumie to nie jest istotne. O, ikonka jakaś taka. E, jeszcze jeden brush dam, jakiś B dwa. I zaznaczymy sobie jakiś, nie wiem, no byle co jakiś, na razie to i tak nie jest istotne. No i mam sobie dwa pędzle. Każdy pędzel e, ma swoje jakieś tam właściwości, rozmiar, siłę, e, moc. E, brush też, pędzel każdy może być uruchomiony w kilku trybach, smooth, random i standard. E, co prawda na razie one są tylko brane jako i tak, ta tekstura tego brusha i tak na razie jest nieistotna, e, ale to wszystko będzie mniej więcej działało potem w ostatecznych wersjach. I żeby użyć pędzli, to po prostu musimy wejść na górze na pasku Editor Mode, zmienić. Mamy teraz Gizmo Mode. Gizmo to jest właśnie ten, te takie trzy strzałeczki, które są teraz przy zaznaczonym aktorze, w Terrain Carving Mode. I teraz mamy troszeczkę inaczej, jak widzicie, bo mam na do myszce jakieś takie tutaj cztery ikonki. To jest właśnie ten, ten pędzel, tylko że on jest jeszcze, mówiłem, że już nie jest jeszcze dobrze dopracowany. W sumie to nawet chyba jeszcze się nawet nie zmienia pędzel. Ale jak zaznaczę sobie chunki, to mi się tutaj zmienia podświetlenie, więc to już działa. <laughs> No i zmienimy sobie może trochę rozmiar tego i siłę. No i zróbmy sobie jakąś górę. Proszę bardzo, tak działa to mniej więcej. Może siłę lepiej zwiększyć, power troszeczkę, o. I tworzy się jakieś góry. Gdy kliknę sobie Alt, to będą się tworzyły tutaj doły. Co prawda tutaj jeszcze tak to zrobione było dość na szybko, w ciągu dwóch, trzech tygodni tylko ogarnięte, w miarę żeby działało, żeby się renderowało i żeby nie było błędów i żeby się zapisywało to do pliku, bo tyle chunków zapisać, każdy wierzchołek, to, to też troszeczkę trzeba było to ładnie ogarnąć, ale mniej więcej renderowanie i wszystko działa. Twardość to jest też fajna sprawa, bo można sobie zmieniać to, no, to się strasznie przydaje, bo na przykład teraz sobie tutaj trochę potworzę i będę miał takie górki takie bardziej e, mało, mało miękkie, tak można to nazwać. E, to w trybie random można też rzeźbić sobie. Będę miał takie w stu procentach już randomowe rzeczy. Mm, ale tych trybów pędzli będzie więcej, e, żeby, żeby tworzenie po prostu tych map ewentualnych to było naprawdę bardzo łatwe. Mm. No i to w sumie to mniej więcej tyle było, jeżeli chodzi o rendering terenu. Tutaj jeszcze jest dużo, dużo roboty. A jak zobaczycie, a jeszcze jedna rzecz jest fajna sprawa, zrobione jest undo. Tutaj mamy undo i redo, czyli kolejkowanie, można cofać z rzeczy, które się wykonało. Na razie to jest zrobione tylko właśnie dla tego terenu i jeszcze jest też niedopracowane, ale jak kliknę sobie teraz strzałkę do tyłu, to powinno mi, o właśnie. Tutaj mamy, mieliśmy górkę przed chwilą. Kliknę sobie do przodu, widzicie, ona znika, pojawia się, więc tutaj można też cofać wszystko. Pewnie będą wszystkie akcje, które będzie się dało w edytorze zrobić, cofane. Na razie jest ich niedużo, tylko, tylko teren można cofać sobie tworzenie. Wróćmy sobie do Gizmo Mode. Jak widzicie, mamy teraz na przykład ten chunk, który sobie tutaj zmienialiśmy. Jak widzicie, on teraz ma trochę inaczej wygląda to jego ciało. Możemy sobie usunąć to ciało fizyczne.
I trochę to się zmieniło. Generalnie jestem i tak już zadowolony z tego i mniej więcej tak to wygląda rendering. Dobra, to było mniej więcej na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Zmian było takich może wizualnych nie jest aż tak dużo, ale naprawdę silnik znacznie się zmienił od ostatniego odcinka. Dużo nowości jest i jest znacznie bardziej stabilny. Oczywiście to będzie dalej się zmieniać, planuję wydać też demo pokazujące jakąś prostą grę, tutaj nie wiem jeszcze co wymyślę. W każdym razie modeli mam całkiem sporo, te modele, które tu widzicie, to one są wszystkie na licencji public domain, więc będą też dołączane do silnika. Jeden z autorów właśnie publikuje na, na swojej stronie internetowej i może też zaliczę, załączę link do, w opisie, jak ktoś był zainteresowany. No i dobra, to mniej więcej na tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podoba silnik. Już niedługo kolejne będą filmy, <laughs> może nie z takim opóźnieniem jak pół roku, ale na pewno szybciej. Na moim fanpage'u na Facebooku możecie śledzić też na bieżąco tam jakieś zmiany, wrzucam zdjęcia raz na jakiś czas. No i na stronie warsztatu. Tak więc to tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie za oglądanie. No i trzymajcie się ciepło. Cześć!